Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
40 samorządów województwa łódzkiego zostało założycielami Łódzkiego Stowarzyszenia Samorządowego Pomagamy. Jego pomysłodawcą jest marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber, a cel to wzajemne wsparcie finansowe samorządów w likwidowaniu skutków wszelkich klęsk żywiołowych.
To Pomagamy ma swój bardzo ważny w tej chwili, taki powiedziałbym, ogólnonarodowy charakter. Ale my, jako samorządowcy województwa łódzkiego, musimy także pamiętać o naszych mieszkańcach. I myślę, że właśnie w tym celu, w celu szybkiego działania, szybkiej pomocy, jaką będziemy mogli artykułować do naszych mieszkańców, jest to stowarzyszenie.
Dziś budżet stowarzyszenia to około 500 tysięcy złotych, z czego 300 tysięcy to pieniądze z budżetu samorządu województwa. Pozostała część to składki innych członków stowarzyszenia. Składki będą wnoszone rocznie. Żołnierze AK i młodzież z naszego województwa spotkali się podczas zakończenia obchodów 80. rocznicy utworzenia Armii Krajowej. W gościnnych progach 12 Liceum imienia Stanisława Wyspiańskiego w Łodzi uczestnicy wydarzenia, a wśród nich wicemarszałek Piotr Adamczyk, przysłuchiwali się historiom tych, których młodość przypadła na lata II wojny światowej. W ten sposób podsumowano projekt 80.pl, w ramach którego od września 2021 roku organizowano koncerty, spotkania z kombatantami i konkursy. Do byłej siedziby Wojewódzkiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Sieradzu będą mogli wprowadzić się uchodźcy z Ukrainy. W budynku kończą się prace adaptacyjne. To efekt porozumienia z Sieradzkim Urzędem Miasta.
Na początku kwietnia już będziemy mogli tutaj gościć pierwszych uchodźców. Także bardzo sprawnie, bardzo szybko.
Współpraca między Urzędem Marszałkowskim, województwem a miastem Sieradzem jest bardzo dobra, że te decyzje, za które dziękujemy, zapadły bardzo szybko i mogliśmy przystąpić do tych prac.
Jak zapowiedział prezydent, spokojny dom w budynku po WODN-ie znajdzie około 60 osób. Diecezja łowicka świętuje w tym roku 30-lecie powstania. Główne obchody jubileuszowe odbyły się w Bazylice Katedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i Świętego Mikołaja w Łowiczu. Uroczystej mszy świętej przewodniczył nuncjusz apostolski arcybiskup Salvatore Pennacchio. Po Eucharystii w sarkofagach w podziemiach katedry ponownie złożone zostały szczątki 8 arcybiskupów gnieźnieńskich, prymasów Polski. Sowa płomykówka była główną bohaterką Nocy Sów zorganizowanej w Moszczenicy pod Piotrkowem. Noc Sów to ogólnopolska akcja popularyzująca wiedzę o tych fascynujących ptakach. Kolejna odsłona wydarzenia odbyła się na terenie Ośrodka Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego. Uczestnicy wydarzenia nasłuchiwali i nawoływali sowy razem z wicemarszałkiem Zbigniewem Ziembą. Natomiast w Nocy Sów w Bronowicach pod Brzezinami uczestniczył wicemarszałek Piotr Adamczyk.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do sklepu przy ulicy Kamiennej 20. Oferujemy usługi w zakresie dorabiania kluczy, w tym także kluczy samochodowych, naprawa zegarków, wymiana pasków i baterii, naprawa i renowacja zegarów. Prowadzimy również sprzedaż mebli takich jak komody, skrzynie, stoły, szafki z litego drewna. Serdecznie Państwa zapraszamy. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie.
Nie muszę. Mogę.
Czy powinna? Po prostu chcę.
Pomaganie jest fajne. To ma sens.
Ci ludzie potrzebują wsparcia.
Pomagam, bo tak trzeba.
Ty też możesz pomóc. Wejdź na stronę www.lodzkiepomaga.pl i wypełnij kwestionariusz. Dołącz do nas i zostań wolontariuszem.
Дякуємо.
Już w tę sobotę koszykarze Boruty Zgierz zagrają arcyważne spotkanie w kontekście wejścia do wyższej ligi. Ich przeciwnikami będzie zespół z Pabianic, który w tabeli znajduje się tuż za Zgierzanami. Zapraszamy wszystkich na mecz, który rozpocznie się o godzinie 17 w hali Mosir, ulica Wschodnia 2. Dzień dobry, jest wtorek, 5 kwietnia, Rafał Woźniak. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Wandalizm nie zna granic, masowa kradzież kół samochodowych i całe miasto w napisach Koza Szon. Obiema sprawami zajmuje się policja. W Zgierzu w ostatnich dniach doszło do kradzieży kół samochodowych na terenie całego miasta. Najwięcej ich miało miejsce na osiedlu 650-lecia oraz w okolicach ulicy Dubois.
Nieznani sprawcy ukradli koła od samochodów zaparkowanych w strefach mieszkalnych. Było kilka takich miejsc, gdzie doszło do takich zdarzeń. Postępowanie w tym przedmiocie jest w toku. Policjanci intensywnie pracują nad tymi sprawami. Ustalani są świadkowie, a przede wszystkim poszukiwani są sprawcy. Wykonujemy tutaj szereg czynności dowodowych, gromadzimy materiał dowodowy, ale jeżeli są jacyś świadkowie, ktoś z widzów widział, co się wtedy wydarzyło, albo ma wiedzę, kto może być sprawcą takiego przestępstwa lub gdzie są przechowywane skradzione przedmioty, prosimy takie osoby o kontakt z policją ze Zgierza.
Oprócz tego w Zgierzu pojawiły się napisy Koza Szon, które widnieją na większości przystanków w mieście, a także na nowo wyremontowanych wiaduktach.
W ostatnim czasie zostaliśmy też powiadomieni o aktach wandalizmu, jakie miały miejsce na terenie miasta. Chodzi tutaj głównie o różnego rodzaju napisy wykonywane na przystankach autobusowych. Policjanci prowadzą postępowanie w tej sprawie, poszukują sprawców i wszystkie te informacje są weryfikowane i sprawdzane. Na ten moment nikt nie został zatrzymany w tej sprawie i nie przedstawiono nikomu żadnych zarzutów.
Zgierzanie nie kryją oburzenia tym zachowaniem. Budzi to w nich negatywne emocje.
Coś takiego pisze, próbuję się nawet doczytać, co to jest, ale nie, na szczęście nie mogę się doczytać. Nie, no oczywiście, że jest to coś podłego, co robią ludzie. Ale...
Jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś informacje, które pomogą namierzyć sprawców, prosimy je kierować do Zgierskiej Komendy Policji.
To był wyjątkowy dzień dla młodych adeptów pływania. Otylia Swim Tour już za nami. Dzieci szkoliły swoje umiejętności pod okiem mistrzyni.
Zgierski Mosir po raz kolejny gościł w swoich murach mistrza olimpijskiego. Otylia Jędrzejczak przyjechała do Zgierza wraz ze swoją fundacją na zajęcia dla młodych pływaków. W tym dniu dzieci kształciła wyjątkowa kadra, która przekazywała swoją cenną wiedzę i wskazówki dotyczące tej dyscypliny sportowej. Trenerzy, psycholog, dietetyk skupili się całkowicie w tym dniu na młodych pływakach. Zgierz był pierwszym miastem, które otwierało tegoroczny Otylia Swim Tour.
8 lat wykonujemy kawał dobrej pracy, przekazując wiedzę, przekazując informacje, doświadczenie, przede wszystkim doświadczenie i zarażając pozytywną energią, zarażając do aktywności fizycznej, jaką jest sport, jaki jest zdrowy tryb życia, bo takie jest hasło przewodnie Fundacji Zostań Mistrzem Życia. Poprzez aktywność fizyczną, poprzez sport kształtuj swój charakter, wytrwałość, dążenie do celu. Dzisiaj tutaj w Zgierzu około 130 młodych adeptów pływania, którzy biorą udział w projekcie, ich rodzice, którzy mają wykłady z panią psycholog i z panią dietetyk.
Nie jest to pierwszy tego typu kamp w naszym mieście. Włodarze stawiają na rozwój sportowy Zgierzan i wykorzystywanie zaplecza całego kompleksu sportowego, dlatego są szczęśliwi, że tym razem Otylia poświęciła swój cenny czas na dawanie wskazówek młodym zgierzanom.
Gortat Camp, była koszykówka, była lekka atletyka, teraz jest pływanie. Zresztą Otylia, marka sama w sobie, to co powiedziała, to są symbole dla polskiego sportu, mówiące dużo, bardzo dużo rodzicom, a jeszcze też sporo dzieciom. I mam nadzieję, że ta ranga imprezy, to, że tyle dzieci się pojawia, to wpłynie na, po pierwsze, to, że będą zdrowsze, po drugie to, że poznają motywację do dążenia do celów w przyszłości, w swoich działaniach. Obojętne, czy one będą sportowe, czy naukowe, czy inne, bo jakby metody postępowania są podobne.
Jak mówi sam poseł, kto wie, może po zorganizowanych zajęciach zgierskiego Mosiru wyjdzie kolejny mistrz olimpijski.
Przecież wiemy doskonale, że wśród tych dzieci, które poprzez taką mistrzynię zainspirują się pływaniem, być może będą przyszli następcy Otylii tu z ziemi zgierskiej, czy z tych uczestników wszystkich, którzy tutaj biorą udział. Więc bardzo, bardzo cenna inicjatywa i ja bardzo za to dziękuję pani Otylii.
Młodzi adepci pływania są pełni energii do działania, chętnie brali udział w przygotowanym do nich programie. Na pewno wszystkich z nich łączy pasja do tej samej dyscypliny sportowej.
Na tym wydarzeniu teraz będziemy mieli ćwiczenia na sali, a potem tutaj na sali, a potem jedziemy na basen. Ogólnie próbowałem różnych sportów i mi nie wychodziło, no i chciałem się zapisać na basen, no i zapisałem się na basen, no i to pokochałem po prostu.
Myślę, że będzie na pewno dużo pływania i świetnej zabawy.
Nie tylko dzieci skorzystały na tym wydarzeniu, również rodzice brali udział w zajęciach prowadzonych przez psychologa oraz dietetyka, którzy dawali rady, jak okazywać wsparcie w rozwoju sportowym dziecka. Ten dzień na pewno był bardzo rozwojowy, a przede wszystkim dobrą zabawą i niesamowitym doświadczeniem.
Przed Wielkanocą na chwilę zabawy i relaksu od przedświątecznych obowiązków można wybrać się na warsztaty do CKD, aby aktywnie oraz kreatywnie spędzić czas. Jakie zajęcia proponuje placówka?
Centrum Kultury Dziecka przed świętami nie zwalnia tempa. W najbliższy weekend zorganizowane zostaną wielkanocne warsztaty, na które placówka serdecznie zaprasza.
W tym roku w Centrum Kultury Dziecka Wielkanoc pełną parą, ponieważ zaczynamy od 8 kwietnia kulinarną wyprawą dookoła świata, czyli warsztatami inspirowanymi Wielkanocą dla dzieci 7+.
Warsztaty kulinarne dla zespołów rodzinnych w okresie przedświątecznym w CKD to już tradycja. Na pewno w trakcie zabawy będzie wesoło i smacznie.
Takim głównym wydarzeniem jest kreatywna przestrzeń wielkanocna, która odbędzie się w niedzielę 10 kwietnia o godzinie 10. Będą to warsztaty ceramiczne, plastyczne oraz techniczne, a przede wszystkim zabawa na tropie wielkanocnych jajek, więc jak najbardziej zapraszam do brania udziału, nie ma zapisów i zachęcam również do zabierania własnych koszyczków.
Zapowiada się ciekawie, dlatego zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w zabawach. Po więcej informacji zapraszamy na stronę internetową Centrum Kultury Dziecka.
Trwa akcja wiosennego sprzątania zgierskich dróg i chodników. Drogowcy wzięli się również za kolejne łatanie nawierzchni zgierskich ulic. W Zgierzu od kilkunastu dni trwa wiosenne oczyszczanie miasta oraz bieżące remonty dróg. W związku z remontem mogą być utrudnienia w ruchu. Na Kamiennej, a także na ulicy Chorzej drogowcy załatali większość dziur. Sukcesywnie uzupełniono ubytki w asfalcie, które zostały po zimie. W tym tygodniu ekipy pojawiać się będą na Nowym Mieście, Rudunkach, Chełmach czy Kuraku. Warunkiem przeprowadzenia remontów jest odpowiednia pogoda. Także piasek na drogach to coroczny problem. W regionie można powiedzieć, że wiosna już w pełni, a na niektórych ulicach pozostałości po zimie nadal są. Na asfalcie da się zauważyć pełno zalegającego piasku. Chodniki też nie są dobrze oczyszczone, dlatego trwa akcja wiosennego sprzątania zgierskich jezdni i chodników. W tym tygodniu służby pojawią się jeszcze na ulicy Łęczyckiej i Cezaka. Kierowców prosimy o przeparkowywanie aut z czyszczonych jezdni tam, gdzie wystawiono tymczasowe znaki zakazu parkowania. A ja dziękuję za miłe spędzone popołudnie. Na kolejne wydarzenia Telewizji Centrum zapraszam natomiast o 16:30 w piątek. Miłego popołudnia i wieczoru życzę. Pozdrawiam.